Cześć wszystkim! Dzisiaj będziemy mieć bardzo fajny filmik. Natalka poprosiła mnie, że chciałaby zrobić dla mnie makijaż, bo widziała takie filmiki już na innych kanałach i ona powiedziała, że ona wszystko wie, że wie jaki, co do czego służy, bo ona mnie widzi codziennie, tak więc zobaczymy, jak tobie to pójdzie. Myślę, że będzie ok. Tylko wiesz, taki normalny makijaż, nie jakiś szałowy, tak?
Okej.
Ale zobaczymy w praniu, jak to wyjdzie. Jeszcze tylko muszę, właśnie zauważyłam tak, mam tutaj już wszystkie kosmetyki, ale nie wzięłam jeszcze mojej takiej opaski, żeby włosy nie wchodziły. Ja potrzebuję, co?
Okej.
Tak, to ja zaraz wracam. Tak więc e, nałożyłam sobie uszy królika i możesz e, zaczynać.
Okej. Okej.
Wiesz, od czego się zaczyna? Jakie mamy produkty tutaj?
E, mamy jakiś na policzki.
Fluid to się nazywa, wiesz?
Fluid. Mhm.
Okej.
E, mamy eye, coś na oczy.
Mhm, to są cienie do oczu.
Mhm.
Ale jestem ciekawa, jak to będzie.
Ja
<laughs> Ja to się przybliżę może trochę.
mi to nie lubi, kiedy tak robisz, bo no, mi
To jest do rzęs. Tak, tusz do rzęs.
hmm.
To jest mój w zasadzie nowy produkt. Um, to się nazywa Banana Dreams, Banana Powder.
Dream
To jest po prostu, żeby y, zmatowić wszystko, żeby mi się nie świeciło.
Loose Power. Mamy dwa blushes.
To jest, ja codziennie tego używam. To są po prostu moje codzienne kosmetyki, które używam każdego poranka.
Brown for to
A ty wiesz wszystko! To jest do brwi, tak.
i to są na twoje policzki.
Jeszcze jedna rzecz, zapomniałam o ustach.
No.
<coughs> Pomadkę.
Ist.
No dobra, to przynieś. <laughs> Jeśli wiesz, gdzie jest. Jestem u Natalki w pokoju, żeby było fajnie. To ja bez makijażu. Ja w ogóle mam makijaż permanentny i brwi, i oczu, tak więc e, ja jestem naprawdę bez makijażu. Tak.
Okej.
Najpierw pomadkę taką różową.
Mamy pomadkę.
Dobra.
I to jest.
To zaczynamy.
Okej.
Aha, jeszcze możemy gąbeczkę użyć do fluidu, jeżeli chcesz, czy chcesz paluszkami?
Okay. Mamy.
Gąbeczkę?
Uh-huh.
Okej. Już, już mamy gąbeczkę i możemy zaczynać.
Okej.
Od czego zaczynamy?
Um, na policzki w rzęsy.
Tak. Wow.
Teraz bombkę. Mhm.
Jaka ty delikatna jesteś.
Ciekawe, jak będę mogła wyjść.
No.
Będę mogła wyjść z domu w ogóle?
Um, może nie.
<laughs> Nie no, ja tobie ufam.
Okej. Hmm.
Tak wygląda. Mm-hmm. Taki trochę tutaj jakiś pasek mam. Może to tak trochę musisz bardziej rozprowadzić, co?
Okej.
Jak uważasz?
Myślę, że to już.
Dobra, no to co następne?
Okej. Hmm. Myślę do oczy.
A co?
Tak.
Proszę bardzo. Paletka.
Dziękuję.
Ty wybierasz kolory, proszę bardzo.
Okej.
Pędzelek.
Te kolory.
Jakie kolory będziesz chciała?
Um, jak będzie?
O.
Okej. Ten. Okej.
Zobacz.
Tak, proszę.
Ja później nie będę podglądać w ogóle, nie będę się patrzyła do ust. Ale jesteś delikatna.
Okej. Jeden oko dobrze.
Tak.
Ostatni. Okej, już.
Mogę pokazać? Patrzcie. Ja nie będę patrzeć.
Okej. <clears throat> Teraz. Hmm. To.
A co to jest?
Um, do twoje
Policzki?
policzki.
Okej.
Teraz ten.
Wow, wiesz, który?
Mhm.
Mhm. Pomóc ci? O ten.
O. Okej.
Uuu. Dobrze.
Okay.
Okej. <laughs>
Tak trzeba powoli.
Mhm.
Peekaboo.
Ciekawy. Jesteś jak malarz normalnie. Pędzlem.
<laughs> Okej, dobrze.
Tak. Co następne?
To może
To?
na twoje te brwi.
Brwi. Brawo. Niesiemy, bo...
Mamy te dwa kolory. Mhm.
Słucham?
Jaki kolor? Nie. Okay.
Jaka koncentracja. Okej.
Teraz tędy.
Uuu, teraz ta końcówka.
Mhm.
Taka szczoteczka. Co się tym robi?
E, bo potem może iść w jedną stronę.
Tak. W jedną stronę, tak. Dziękuję.
Okej, już.
Mm, szybki makijaż.
Mhm.
Co jeszcze nam zostało?
Um, banan.
Aha, ten taki puder.
To jest szczotka.
Pędzelek, nie szczotka.
Pędzel. <laughs>
I gdzie to się nakłada? Wiesz gdzie?
Um, gdzie twoje nos jest, to tam.
Tak. Okej. O, coś mu poleciało.
O, sorki. Dobrze tam na twoje nos.
<laughs> Oczy.
Okej.
Wszystko dobrze?
Um,
Co? Co się stało? O! Wyglądam jak trochę jak ta mumia.
to nie skończyłam.
Jeszcze nie? Okej, teraz będę bliżej.
Mm. To potem...
Jeszcze taki dotyk specjalny. Ale brwi super. No dobra, no. Co jeszcze? To już ostatnia rzecz. Aha, to co najbardziej odwlekasz chyba.
Nie, jesteśmy jest.
A jeszcze dwie rzeczy.
Okej? Okej. Zrobimy.
Zobaczymy, jak sobie właśnie poradzisz z tuszem do rzęs, bo wiem, że bardzo się bałaś tego. <laughs>
No. Okej.
Spróbuj, chociaż troszeczkę.
Okej.
No ja otw- mam otwarte oczy mieć, czy zamknięte?
Okay.
Zamknięte?
Okay.
O. Okej.
Taka delikatna jesteś.
Okej.
Mogę otworzyć?
Mhm. Tylko trzeba jeszcze jedno. To już zrobiliśmy.
Aha. Musisz poprawić jeszcze ten.
To jeszcze raz. Mhm. Okej.
Co to było? Ups. Co?
Ten czarny to twoje oczy.
Toż, tak? O, to nic.
Okej, teraz możemy otworzyć.
Jak? Dobrze?
A teraz usty.
Usta.
Mm, mój ulubiony.
Tak? Mam mieć otwarte czy zamknięte?
Um, otwórz.
Tak?
Mhm. Teraz zamknij. Patrzcie, jak stru- um, strawberry się czymś je.
Tak? Tak pachnę?
Mhm. Okej.
Jak wyglądam? Tak jak zawsze wyglądam?
Okay.
Tak? Czy nie? To co, co byś jeszcze to zrobiła?
Ten nos.
A co z tym nosem?
Ten banan.
To zaraz zobaczymy. Podjeżdżam tutaj do Was. Faktycznie, co to jest? Ale ładne oczy, jakie makijaż. Oczy super. Tutaj coś mam czarnego. Tutaj trochę mój podkład taki troszeczkę nierozprowadzony jest, wiesz?
A.
Więc jak tym się rozprowadza, to się tak rozprowadza wszędzie.
Mhm.
Na całym, całej e, buźce.
Okej.
Ale oczy jak ładnie.
Teraz wiem.
I usta. Mm.
I eyebrow.
Przepiękne. Tylko tutaj tak mój ten fluid tak się trochę nie rozprowadził, ale oczy super. I kolory jakie ładne dobrane. Brąz, mój ulubiony. Przepięknie. Tylko podkład. Gdyby był inny podkład, a, a oczy pięknie zrobione.
I usta też. Dziękuję Ci bardzo.
Yay.
Nie wiem, czy tak bym mogła wyjść.
Mm.
Może ten, tylko na spacer do nas nad jezioro. Kaczki mogą tylko na spacer. <laughs> Ale chyba do miasta bym tak nie poszła, przepraszam.
Mm.
<laughs> Do zobaczenia, kochani. Pa!
Pa.